Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu, nagraniu w końcu o włosach. Było mnóstwo zapytań w tym temacie i na początku odpowiadałam na te komentarze, że właściwie wiele się nie zmieniło, bo rzeczywiście się wiele nie zmieniło, bo nie ma ani żadnych wcierek, ani tam żadnych olejków. Niemniej jednak, no jak się domyślasz, dzisiaj trochę Ci tutaj pokażę, bo jednak trochę się zmieniło, tych komentarzy było mnóstwo, także bardzo Ci dziękuję, niezmiernie mi miło, nie wiedziałam, że widać aż taką y, różnicę. Kochana, zanim jeszcze oczywiście przejdziemy dalej, chciałabym Ci tylko przypomnieć, że to nie jest porada lekarska, ja Ci tutaj pokazuję, co mi się sprawdza, a być może, jeżeli masz problemy ze skórą głowy, z włosami, warto udać się na konsultację do trychologa. Bez przedłużania już przechodzimy do tematu i zacznę od takich podstaw, czyli szczotka. Od dziecka moja mama zakazywała mi używać takiej szczotki, tutaj wstawię zdjęcie takiej, co tak szarpie te włosy niemiłosiernie. I u mnie zawsze królował grzebień. Do tego wszystkiego mam szczotkę, oczywiście teraz Ci ją pokażę, ale zacznę od tego, że ja zawsze czy na mokro, czy na sucho rozczesuję włosy grzebieniem. Być może Ci się wyda, że a grzebień jak grzebień, ale grzebień grzebieniowi nierówny. Ja sobie wolę zainwestować w grzebień porządny. To jest grzebień z takiego porządnego plastiku, jakbym mogła, to bym Ci chętnie pokazała. Ręcznie tutaj polerowany i on rzeczywiście przez te włosy przechodzi bezproblemowo, nic na tym grzebieniu nie zostaje, także jeżeli szukasz dobrego grzebienia, to mogę Ci go polecić. Szczotkę również posiadam, jest to szczotka, która wygląda w ten sposób. Nic, co mogłoby Cię zaskoczyć, niemniej jednak ja tą szczotkę podobną podlinkuję, bo ta jest z takiej jakiejś firmy, której szczerze mówiąc nie znam. I już przechodzimy do właśnie pielęgnacji. Z tą pielęgnacją będę miała dla Ciebie dobrą i złą wiadomość, ale za chwilę się przekonasz. I teraz tak, to jest firma, no właśnie, to jest ta zła wiadomość. To jest firma tutaj lokalna w U K, czyli gdzie mieszkam. Dobra wiadomość dla wszystkich moich obserwatorek, które zawsze się mnie pytają, co polecasz tutaj w U K. Ja to zamawiam przez internet, nie sądzę, żeby były dostępne w drogerii. No i te dwie są już puste. Co to jest za firma? To jest firma, która nazywa się, tutaj Ci pokażę na tych nowych, bo ja już sobie zrobiłam uzupełnienie, Wild Science. Właśnie. Oni mają troszkę tych kosmetyków do wyboru, w szczególności do włosów. Ja sobie wybrałam serię właśnie peptydową. Zobacz sobie tutaj nazwę dokładnie, Ci przybliżę. I ja mam i odżywkę, i szampon.
One mają tutaj te butelki bardzo podobne, co niestety jest troszkę problematyczne, bo jak myjesz te włosy, to tutaj musisz dobrze sprawdzać, które to jest odżywka, tak jak w tym przypadku, a które to jest szampon. Te dwie tutaj, dowód, są już puste. No i właśnie, wszystkie te komplementy na temat moich włosów posypały się po tej pielęgnacji, więc jeszcze jest jedna rzecz, dlatego zostań ze mną do końca. Więc ja tutaj omówię skład tych odżywek, tych szamponów i obiecuję, że jak tylko znajdę trochę więcej czasu, a obecnie jest tym dosyć kiepsko, to postaram się znaleźć, znaleźć polski zamiennik, ale wierzę, że jak ktoś chce, to oczywiście sobie może to również z U K sprowadzić. Przechodząc do składu. W tym szamponie znajdziemy mnóstwo ekstraktów, olejków, w szczególności wygładzających, takich jak na przykład awokado, magnolia czy na przykład lawenda. Również znajduje się tutaj oczywiście shea butter i jak myślę, że już nie muszę o tym mówić, ale oczywiście myślę, że to jest jasne, że tutaj nie ma żadnych S L S-ów, nie ma czystego alkoholu. E, tego chyba już mówić nie muszę. Jedyne co mamy tutaj dwa detergenty, jeden na psirci na pasku, drugi to jest oczywiście cocamidopropyl betaine. E, także posłuchaj, ten szampon no zdecydowanie mi się sprawdza, zresztą jak widać nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy do tej pory, dopóki nie pojawiły się te wszystkie komentarze. E, zaraz przejdziemy do odżywki, ale chciałam tutaj jeszcze powiedzieć, że przez długi czas używałam moją poprzednią pielęgnację, być może pamiętasz którą, i po prostu zauważyłam, że zaczęło mi się dziać po jakichś sześciu miesiącach, to już minęło pół roku od tamtej pielęgnacji, e, zaczęło się dziać to, co dziewczyny pisały w komentarzach, czyli że te włosy zaczynały się nadmiernie wysuszać. E, no, było to niestety, mm, wyglądało to niestety średnio, dlatego ta cała pielęgnacja poszła e, w odstawkę. E, teraz tak, codziennie praktycznie myję włosy, co drugi dzień, no zależy jak to tam wygląda i ja te włosy suszę, więc to nie jest tak, że ja suszarki unikam, te włosy mam dosyć długie, jak widać, zawsze to suszenie gdzieś tam się pojawia, mimo tego, że no zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest idealne, ale dla mnie lepiej niż się przeziębić. Dobrze, przejdziemy już teraz do odżywki i tutaj od razu Ci powiem, że w tej odżywce jest jeden składnik, którego na przykład w pielęgnacji bym no, nie zaakceptowała, w odżywce jestem w stanie go zaakceptować. Tutaj odżywki nie, skład odżywki nie zaczyna się od wody, tylko od soku z liści aloesu. Dopiero na drugim miejscu mamy wodę, potem mamy shea butter, i, czyli masło shea. Znowu, ponieważ to jest ta seria wygładzająca Smooth Move, oczywiście pojawia się olejek z awokado.
No i tutaj mamy to samo co w poprzednim, czyli w szamponie mamy również tam białko warzywne i no już nie chcę dzisiaj mówić, ale znowu pojawia się lawenda, magnolia i tak dalej, czyli one są bardzo do siebie składowo zbliżone. Oczywiście jeden to jest szampon, drugi to jest oczywiście odżywka. I teraz wisienka na torcie, ponieważ ten produkt myślę, że ma tutaj przeogromne znaczenie, przeogromny wpływ i ja już o nim wspomniałam w nagraniu, co warto kupić w Hebe, ale tutaj od razu powiem, to jest produkt od, produkt od Ewy Chodakowskiej z BeBio. Ewka tutaj zaszalała na maksa, mi już niewiele tego produktu zostało, więc jak następnym razem będę w Polsce, to naprawdę chyba zamówię tych butelek z dziesięć. To jest mgiełka do włosów, zobacz, ona w ten sposób wygląda. Nie pomyl jej z wcierką, bo opakowania są podobne. I ta mgiełka nazywa się kuracją przeciw wypadaniu włosów. Mi włosy jakoś specjalnie nigdy nie wypadały i nie wypadają, ale ta mgiełka robi robotę. Naprawdę tutaj ocena dziesięć na dziesięć. Myślę, że ten produkt, ponieważ ja je, te wszystkie produkty zaczęłam jakby używać w tym samym czasie, przyczynił się, ma przeogromny wpływ na to, no na efekt końcowy. Także ja tą mgiełkę kupiłam w Hebe na promocji za bodajże piętnaście złotych. Także tutaj naprawdę ten produkt jest strzałem w dziesiątkę. Kochana, to już będzie na tyle z tej mojej pielęgnacji. Aha, nie na tyle. Odżywka to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ większość z Was, myślę, nie wiem, ale tak myślę, odżywkę nakłada odtąd do dołu. Ja od, nie wiem, dwa tysiące czternastego roku, kiedy jakoś um, się o tym dowiedziałam, odżywkę nakładam tylko tutaj, a potem spłukuję. E, także ona mi tutaj nigdzie na skórę głowy nie zachodzi, no bo przed chwilą przecież żeśmy używały szamponu, żeby tą skórę tutaj oczywiście oczyścić i za chwilę co? No to raczej nie. Także mm, taka moja mała rada, żeby tą odżywkę jednak nakładać tylko i wyłącznie w to miejsce. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Tak jak mówiłam, wiele się nie zmieniło. Ta pielęgnacja jest bardzo prosta, bo mamy tutaj bodajże trzy produkty. Nie ma żadnych wcierek, olejków i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, że to, co działa na mnie, może niekoniecznie zadziałać na Ciebie, yy, ale możesz próbować. Oczywiście, że tak. Wierzę, że to Ci pomoże. Jeżeli to wideo było przydatne, jeżeli yy, skorzystasz z tego, co ja tutaj dzisiaj Ci zaprezentowałam, jeżeli chcesz, żebym poświęciła trochę czasu na być może znalezienie, nie mogę tego obiecać, ale zamienników tych szamponów w Polsce, również daj mi znać w komentarzu, poproszę Cię o wielkie serce w komentarzu, poproszę Cię o łapkę w górę, a tymczasem nie zapomnij, że jeżeli E, Oczywiście chcesz nie tylko zadbać o swoje włosy, ale również o twarz, działać anti-aging, prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, pozbyć się zmarszczek. Zapraszam Cię na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie znajdziesz moje autorskie kursy, nie tylko od tapingu twarzy, które pomogą Ci ukształtować piękny owal twarzy, e, oczywiście pozbyć się zmarszczek i działać prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, ale również kurs Azjatycka tajemnica piękna, czyli piękna skóra bez podkładu, tajemnica pięknej skóry Azjatek. E, I tam również Cię zapraszam na kurs, e, oczywiście masażu twarzy bańkami. E, także to wszystko znajdziesz pod jednym adresem w w w kropka zawsze młoda kropka com i oczywiście jeżeli chcesz i, e, chciałabyś się zgłosić, również możesz zapisać się do mnie na konsultacje kosmetyczne, link pod filmem. E, serdecznie Cię zapraszam, ilość miejsc ograniczona, także z-, napisz do mnie maila, czy jeszcze są miejsca, e, i zobaczymy, e, gdzie z tym czasem jestem. Także to już będzie na tyle, kochana. Mam nadzieję, że, ten, e, że to nagranie Ci się przydało. E, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!